Your soul literally
Kiedy umierasz, twoja dusza dosłownie ma technologię, która pozwala ci przekroczyć ocean, który jest ponad tym oceanem, w którym się znajdujemy.
has the technology to allow you to cross over to the higher ocean that's above this ocean that we're in. Just like these two oceans that won't mix.
Tak jak te dwa oceany, które się nie mieszają.
When we try to go up to the firmament dome, guess what?
Kiedy próbujemy wspiąć się na kopułę firmamentu, co się dzieje?
We meet a whole nother ocean, y'all.
Poznajemy zupełnie inny ocean, kochani, tak jak te ryby.
Just like them fish. When we can't go no further because everything in our water is created for our water.
Kiedy już tego nie zrobimy, nie możemy iść dalej, ponieważ wszystko w naszej wodzie zostało stworzone dla naszej wody.
You can't take nothing out of our water and cross it over because it would immediately disappear.
Nie można niczego wyjąć z naszej wody i przepłynąć na drugą stronę, bo i tak natychmiast zniknie.
Now watch this.
Dlaczego mówię, że zniknąć?
Why I say disappear. Our world ain't physical.
Nasz świat nie jest fizyczny. Te różne warstwy, które wam pokazuję, reprezentują warstwy jasności.
These different layers that I'm showing you, they represent layers of luminosity. This is how light shines.
Tak świeci światło.
Now let me go to the board and show you what I mean.
Podejdę do tablicy i wytłumaczę wam, co mam na myśli.
When you start on a light source, which is when we became conscious and created this world, this is what Polaris is, the first spark of consciousness.
Kiedy zaczynasz od źródła światła, co ma miejsce, gdy staniemy się świadomi i tworzymy ten świat, to właśnie jest Polaris. Pierwsza iskra świadomości, punkt osobowości, to jest Polaris.
Point of singularity, that's Polaris.
To jest Eden.
This Eden. So basically layers of luminosity.
Zasadniczo są to warstwy jasności.
This would be the source of light, because when you talk about luminosity layers, they're created by a light source.
Byłoby to źródło światła, ponieważ gdy mówimy o warstwach jasności, są one tworzone przez źródło światła.
Light projects in a triangle.
Projekt świetlny w kształcie trójkąta. Tak wygląda projekt światła.
This is how light projects.
Ale to jest źródło światła.
But this is the light source. Polaris is the source light, or Eden.
Polaris jest źródłem światła lub Edenem.
Once it's projected, it expands.
Po projekcji rozszerza się.
This is what creates the firmament dome, the canopy.
To właśnie one tworzą kopułę firmamentu. To jest gwiazda polarna pośrodku kopuły firmamentu.
This is Polaris in the middle of the firmament dome.
To są sztuczne światy wewnątrz kopuły.
These are the fake worlds inside the dome, and they're separated by layers of luminosity, meaning the brightest world outside of the light of the source world of Eden, the first earth that's created, it's going to be brighter.
I są one rozdzielone warstwami jasności. Oznacza to, że najjaśniejszy świat poza światłem źródłowego świata, Edenu, pierwszej stworzonej ziemi, będzie jaśniejszy.
Watch this.
Obejrzyj to.
Draw a line right there.
Narysuj tam linię.
That's one layer.
To jest jedna warstwa.
This represents a certain amount of lumens, layers of luminosity.
Reprezentuje to określoną liczbę lumenów, warstwy jasności.
The more lumens you got, the brighter you are.
Im więcej lumenów, tym jaśniej świecisz. Gdy zaczynamy tracić lumeny,
So we start losing lumens. When we drop down this pyramid, it gets dimmer and darker.
gdy schodzimy w dół tej piramidy, robi się coraz ciemniej.
The more light expands, the more it loses its brightness.
Im bardziej światło się rozszerza, tym bardziej traci swoją jasność.
So The lower you go, you're going into hell, into darkness.
Im niżej schodzisz, tym głębiej wchodzisz do piekła, w ciemność.
And these worlds are like shadowy distortions of the real world.
A te światy są niczym mroczne zniekształcenia realnego świata.
You get me?
Rozumiesz?
They're like shadowy distortions
Są niczym mroczne zniekształcenia gwiazdy polarnej.
of Polaris, the lower you go.
Im niżej schodzisz, tym bardziej dostrzegasz system warstw, w którym znajdujesz się na każdej z tych warstw.
It's a layering system of, you exist in each one of these layers. You exist in each one.
Istniejesz w każdej z nich.
But knowledge is represented by light.
Ale wiedza reprezentowana jest przez światło.
Ignorance is represented by darkness.
Ignorancja jest symbolizowana przez ciemność, więc dolne zastosowania są głupsze od górnych.
So the lower views are dumber than the upper views. The demons or the demons, the damn mans, the damn man or the demon in hell, he's stupid and ignorant.
Demony albo potępieni ludzie. Potępiony człowiek albo demon w piekle jest głupi i ignorancki.
He laugh all the time <laughs> with the devil.
On cały czas śmieje się z diabłem. Kiedy nic nie wiesz, wszystko jest zabawne.
<laughs> When you don't know nothing, everything funny.
Nie traktujesz niczego poważnie, ale kiedy będziesz gotowy, żeby stąd wyjść, przestań się śmiać, rechotać i bawić się tutaj na dole, w niewiedzy, w demonicznym świecie cholernego człowieka.
You ain't serious about nothing. But when you ready to get the hell up out of here, you stop laughing and cackling and being entertained down here in ignorance in the demon world of them, man.
Powstajesz jasny jak światło.
You rise up bright as light. But the age of exploration never ended.
Ale era eksploracji nigdy się nie skończyła.
It's continuing now with our spiritual ascension.
Trwa to nadal w naszym duchowym wznoszeniu się.
We are the ancient explorers that reached the barrier, and we are being born and again and again now to remember where we left off in the age of exploration, because we was telling everybody once we met that barrier, the only way out is a spiritual system.
Jesteśmy starożytnymi odkrywcami, którzy dotarli do bariery i wciąż się rodzimy, aby pamiętać, gdzie skończyliśmy w epoce odkryć. Mówiliśmy wszystkim, że gdy tylko przekroczymy tę barierę, jedyną drogą wyjścia jest system duchowy.
Some of us adopted that system.
Niektórzy z nas przyjęli ten system, niektórzy przyjęli technologię, aby oszukać ten system, co doprowadziło do wojny między dobrem a złem.
Some of us adopted technology to cheat that system. That created the war between good and evil, the damn man. What we got to realize is that the Greeks didn't have a good comprehension of reality.
Ale musimy zdać sobie sprawę, że Grecy nie rozumieli dobrze rzeczywistości.
The Greeks didn't understand the fourth state of matter.
Grecy nie rozumieli czwartego stanu skupienia materii.
The ancient Greeks knew about solid, liquid, gas, and they knew how to manipulate it to a lot of degree.
Starożytni Grecy wiedzieli o istnieniu ciał stałych, cieczy i gazów oraz potrafili nimi w dużym stopniu manipulować, ale nie wiedzieli o czwartym stanie skupienia materii, który przewyższa poprzednie trzy, czyli o materii promieniującej, czyli plazmie.
But they didn't know about the fourth state of matter that transcends those three, which is radiant matter or plasma. So the Greeks were masters at what we call the material world.
Grecy byli więc mistrzami w tym, co nazywamy światłem materialnym, podobnie jak Egipcjanie i wiele innych osób.
So were the Egyptians and a lot of more people. We've built systems based upon us mastering solid, liquid, and gas, but the most advanced utopias on earth was built upon man mastering radiant matter, which is the unseen realm that governs the scene.
Zbudowaliśmy system bazujący na opanowaniu umiejętności poruszania się w ciałach stałych, cieczach i gazach, ale najbardziej zaawansowane utopie na Ziemi powstały, gdy człowiek opanował materię promienistą, będącą niewidzialną sferą rządzącą sceną.
So we haven't built a spiritual kingdom, which would be heaven on earth.
Nie zbudowaliśmy więc królestwa duchowego, które byłoby niebem na ziemi. No cóż, robiliśmy to wcześniej, ale kiedy domyślnie tego nie ma, to doświadczamy piekła na ziemi.
We did before, but when that is not present, by default, hell on earth is what we experience, and that could be said for what we are experiencing now.
I to samo można powiedzieć o tym, czego doświadczamy teraz.
So Let me see. Now we got to go back to the video and show y'all, right, why just like two oceans won't mix and the fish from one ocean can't just go to the other side, it's a death sentence, right?
Teraz musimy wrócić do filmu i wam to pokazać. Dlaczego skoro dwa oceany nie mogą się zmieszać i ryby z jednego oceanu nie mogą po prostu przepłynąć na drugą stronę, to oznacza wyrok śmierci, prawda?
And it's because everything in their ocean is made for their ocean.
Ponieważ wszystko w ich oceanie jest stworzone dla ich oceanu.
All of the states of matter, all of the elements and platforms, I mean everything that's in their side of their ocean, it's tailor-made for that, and it can't work in no other condition.
Wszystkie stany materii, wszystkie pierwiastki i platformy, mam na myśli wszystko, co znajduje się po ich stronie oceanu, jest do tego stworzone i nie może działać w żadnych innych warunkach.
So nothing from this side can go to the other, not just a fish, a plant can't go, right?
Więc nic z tej strony nie może przejść na drugą stronę. Nie tylko ryba, ale i roślina nie może przejść, prawda?
Even the waves that's created on the green side won't even cross over to the blue side.
Nawet fale powstałe po zielonej stronie nie przekroczą granicy niebieskiej.
Ain't that something? Think about what I'm telling you.
Pomyśl o tym, o czym ci mówię.
The ocean on the right side got a certain speed and certain size waves that it makes.
Ocean po prawej stronie nabrał pewnej prędkości i wytwarza fale o określonej wielkości, a ocean po stronie niebieskiej ma swój własny styl, fale i tak dalej.
And the ocean on the blue side got its own style waves, and that line represent where two different systems are separated.
A ta linia przedstawia miejsce, w którym dwa różne systemy są rozdzielone.
And if you go up above the earth, you will see another line just like that separate our world from other earths.
A jeśli pójdziesz w górę ponad ziemię, zobaczysz kolejną linię, taką samą jak ta, oddzielającą nasz świat od innych ziem.
So the universe is this big interconnected infinite expanse with a bunch of different pockets of life living in their own frequency bandwidths and dimensional sectors based upon states of matter and levels of consciousness represented by layers of luminosity.
Wszechświat jest więc wielką, połączoną, nieskończoną przestrzenią zawierającą wiele różnych enklaw życia, żyjących w swoich własnych pasmach częstotliwości i sektorach wymiarowych, opartych na stanach materii i poziomach świadomości reprezentowanych przez warstwy jasności.
You can rewind the video and slow it down.
Możesz cofnąć się i zwolnić film.
Realms. An average of 42% of marine species are unique to a specific biogeographic realm, meaning they're not found anywhere else in the world.
Królestwa. Średnio 42% gatunków morskich jest unikalnych dla określonego obszaru biogeograficznego, co oznacza, że nie występują nigdzie indziej na świecie.
Because of this, Europeans didn't know sea lions even existed
Z tego powodu Europejczycy nie wiedzieli nawet o istnieniu lwów morskich, więc nigdzie indziej nie znajdziesz człowieka, tylko na tej szynie.
So you cannot find a human being anywhere else but this realm. Just like if I take you back to these two oceans, right?
To tak jakbym zabrał cię z powrotem do tych dwóch oceanów, prawda?
It is certain fish that's in the green side that you can't find nowhere else in the world.
To pewna ryba po zielonej stronie, której nie znajdziesz nigdzie indziej na świecie.
And this certain fish in the blue side that won't manifest nowhere else on earth.
A po niebieskiej stronie żyją pewne ryby, które nie pojawią się nigdzie indziej na ziemi.
Everywhere on earth is being saturated with a certain frequency that's coming from a certain magnetic ley line, and everything within that frequency will mutate to an organism that resembles that frequency.
Wszędzie na ziemi panuje pewna częstotliwość pochodząca z pewnej linii pola magnetycznego, a wszystko w obrębie tej częstotliwości zmutuje w organizm przypominający tę częstotliwość.
And these frequencies exist side by side each other like different states and different county lines.
Te częstotliwości istnieją obok siebie niczym różne stany i granice hrabstw.
You can hop from one frequency to another just crossing the line, man.
Możesz przeskakiwać z jednej częstotliwości na drugą, po prostu przekraczając granice. Jesteś w zupełnie innym świecie.
You in a whole nother world.
I to właśnie dzięki reklamie Hennessy'ego mogliśmy zobaczyć, co mam na myśli.
And this is what we got to watch the Hennessy commercial to show you what I mean.
Kiedy człowiek dociera do krawędzi, po tym jak znajdzie się daleko, jak tylko człowiek może zajść, w jaki sposób jego syn może kontynuować?
When a man reaches the edge, after he goes as far as any man can possibly go, how does his son continue?
Więc głębszy sens tej reklamy Hennessy'ego polega na tym, że opowiadasz o Auguście Piccardzie, który dociera najdalej, jak tylko może, a jego syn podnosi pochodnie, podąża za nim i kontynuuje ją w epoce eksploracji, aby dotrzeć tak daleko, jak to tylko możliwe.
So the deep thing about this Hennessy commercial, right, is when you talk about August Picard reaching the furthest as he can go, and his son picking up the torch, coming behind him and continuing it, the age of exploration to go as further as he can go. And how you look at that is this.
A można na to spojrzeć w ten sposób.
They telling you in secret, this you right here, this is your lowest version.
Mówią ci w tajemnicy, że to jest twoja najniższa wersja, którą reprezentuje ziemski wymiar, w którym teraz się znajdujemy.
This represents the earth realm that we're in right now, perhaps, right?
Może właśnie tak, ale załóżmy, że to August.
But let's say this is August Picard.
On przeżyje swoje życie, a całe jego życie spowoduje przeniesienie jego świadomości na ten poziom.
He's going to live out his lifetime, and his whole lifetime is going to result in him shifting his consciousness to this level. Now, this is his son
To jest jego syn,
and his other son, and all the way up to one by somebody gonna make it to the top of the pyramid, which is why it took every generation to help build a step pyramid in Egypt, because the knowledge behind that was the path of ascension.
jego drugi syn i aż do góry ktoś, kto dotrze na szczyt piramidy. Dlatego też budowa piramidy schodkowej w Egipcie zajęła całe pokolenia, ponieważ wiedza, która się za tym kryła, była ścieżką do wzniesienia.
But this is talking about each layer of the self.
Ale to dotyczy każdej warstwy jaźni.
Your dumbest layer is right here.
Twoja najgłupsza warstwa jest tutaj.
That's like your daddy.
To tak, jakbyś był swoim tatą.
But then the son comes, which is Jesus, and he's more calmer, he's nicer and smarter with his magic versus the old God.
Ale potem przychodzi syn, którym jest Jezus i jest spokojniejszy, jest milszy i mądrzejszy w posługiwaniu się magią niż stary Bóg.
And each God gets more nicer, more wiser, and more, they start to heal with their powers versus have a power trip.
A każdy kolejny Bóg staje się milszy, mądrzejszy i zaczyna leczyć swoimi mocami, zamiast przeżywać okresy prześladowań.
You rising up to your greatest version is a lesson on God trying to learn how not to abuse his power.
Twoje wzniesienie się do najwyższej wersji siebie jest lekcją Boga, który uczy się, jak nie nadużywać swojej mocy.
So that when you become all powerful right here, you have been shedded your ego and you won't misuse the power.
Tak więc, kiedy staniesz się tutaj wszechmocny, pozbędziesz się swojego ego i nie będziesz już nadużywał swojej mocy.
It's a filtering system to guarantee that you won't misuse it.
To system filtrujący, który ma na celu zagwarantowanie, że nie zostanie on wykorzystany w sposób niewłaściwy.
Ain't no such thing as, well, I'm going to try hard not to misuse it.
Nie ma czegoś takiego jak, no cóż, postaram się tego nie nadużywać.
The part of you that would make you abuse your power as a god will be stripped away.
Ta część ciebie, która mogłaby sprawić, że nadużyłbyś swojej boskiej mocy, zostanie ci odebrana.
You won't even have that. So it won't even be no temptation.
Nawet tego nie będziesz mieć.
Ego won't even exist inside of you.
Więc nie będzie żadnej pokusy.
Kiedy już będziesz miał całą tę władzę, twoje ego przestanie istnieć.
Once you get up here with all that power, ego won't exist with you.
Ego nie będzie dla ciebie istnieć.
So our journey up this mountain is us stripping ourselves of ego and replacing that empty space with the power of God.
Nasza podróż na górę jest więc pozbawieniem się ego i zastępowaniem tej pustki mocą Boga.
Ego is just dead weight holding us into our lowest version.
Ego to po prostu balast, który utrzymuje nas na najniższym poziomie.
And losing the ego, just like
A gdy pozbędziesz się ego, ta pusta przestrzeń automatycznie wypełni się światłem.
once you get rid of ego, that empty, it's like this.
Wygląda to tak.
A ship in water with a hole in it gonna get filled up with water.
Statek na wodzie z dziurą zostanie wypełniony wodą. Ale w tym przypadku załóżmy, że napełnisz się czymś, co ma mniejszą gęstość od powietrza.
But in this case, let's say that you're being filled up with something that's less dense than air, which the more of this stuff you get in you, you'll start floating like the girl in the Willy Wonka chocolate factory that was sucking up the helium.
Im więcej tej substancji w sobie znajdziesz, tym bardziej zaczniesz się unosić, jak dziewczyna w fabryce czekolady Williego Wonki, która wciągała hel.
Or like Mario when he gets fat because he got the helium in him.
Albo jak Mario, kiedy przytył, bo ma w sobie hel. Ale żeby, powiedzmy, napełnić się powietrzem, które pozwoli ci się stąd wydostać, musisz opróżnić ego.
But in order, let's say in order to fill you with that air that's going to float you out of here, you got to empty out the ego. So that's the heaviest thing you carry.
Więc to jest najcięższa rzecz, jaką dźwigasz.
And that's like a hot air balloon that got to drop the weights and fill itself with fire and pressure, which would be light.
To tak jakby balon na ogrzane powietrze zrzucił ciężarki, napełnił się ogniem i ciśnieniem, co dałoby efekt lekkości.
But let's talk about these barriers, because right now I'm talking about how to get through them.
Ale porozmawiajmy o tych barierach, bo teraz chcę Ci powiedzieć, jak je pokonać.
And I'm giving you the spiritual knowledge and symbolism that taught me knowledge of ascension.
Ja przekazuję Wam wiedzę duchową i symbolikę, która nauczyła mnie o wniebowstąpieniu.
And we're going to watch this Hennessy video, and he's going to actually surface through the barrier, the waters above.
No to obejrzyjmy ten film o Hennessim, na którym widać, jak on wynurza się przez barierę, czyli wodę ponad nim, a potem wrócę do opowieści o naturze kopuły i będę przeskakiwał z tematu na temat, jak przez nie przejść i o czym one są.
And then I'm going to hop back on talking about the nature of the domes and hop back and forth with telling us how to get through them and what they are. So let's go back to what they are for a second here.
Wróćmy więc na chwilę do tego, czym one są.
I want to replay this. One of my favorite commercials.
Chcę to odtworzyć.
Check it out.
Jedna z moich ulubionych reklam. Zobacz.
So, and I know I keep pausing it, but it's such symbolism because when you talk about the sun continuing the journey, the sun ain't Christ and the sun ain't the S-O-N, it's always the inner light, the S-U-N.
Wiem, że ciągle to zatrzymuję, ale to taka symbolika, bo kiedy mówisz o słońcu kontynuującym podróż, słońce nie jest Chrystusem, zawsze jest wewnętrznym światłem.
August Picard and his bloodline represent the path of ascension of your consciousness, leaving the bottom world, going to the top.
August i jego linia krwi reprezentują ścieżkę wzniesienia twojej świadomości, opuszczającą dolny świat i zmierzającą do górnego.
Your consciousness will exit this body and shift to this body and go up here, go up here, go up.
Twoja świadomość opuści to ciało, przeniesie się do tego ciała i pójdzie tutaj, idzie tutaj, idzie.
The only thing that's moving up this ladder is this ball of light right here, not the body.
Jedyne, co porusza się po tej drabinie, to ta kula światła, nie ciało.
Remember, you can't take nothing from this ocean to the next ocean.
Pamiętaj, nie możesz niczego zabrać z tego oceanu do następnego.
Everything in this medium got to stay here.
Wszystko w tym medium musi tu pozostać. Te rzeczy są oddzielone prawami, zgodnie z prawem, prawda?
These things are separated with laws, right?
A powód tego jest taki.
And the reason for it is this: if you still don't get it, I'm going to show you why this is important, right?
Jeśli nadal nie rozumiesz, przekażę Ci, dlaczego to takie ważne. Cały program nauczania dla klasy drugiej jest realizowany w sali lekcyjnej klasy drugiej.
All of the second grade curriculum is in a second grade classroom.
Nie wejdziesz do klasy drugiej i nie znajdziesz tam książek z klasy 10, 9 czy 8.
You ain't going to go in a second grade classroom and find 10th grade books, 9th grade books, 8th grade Books, that's a waste of space.
To marnotrawstwo miejsca.
This is a second grade classroom, and we barely got enough space for all of our second grade curriculum.
To jest sala lekcyjna drugiej klasy. A miejsca ledwo starczyło na cały program drugiej klasy, więc wypełnimy to rzeczami drugorzędnymi.
So we're going to fill this stuff up with things of second grade matters. And when you go to the third grade classroom, guess what's in there?
A gdy pójdziesz do klasy trzeciej, zgadnij, co tam jest. Gdziekolwiek pójdziesz, wszystko jest stworzone dla ludzi będących na poziomie świadomości trzeciego stopnia.
Wherever you go is all things that's built for people that's on a third grade level of consciousness. Each of these are classrooms, and you can't take that's cheating.
Każda z nich to sala lekcyjna. I nie możesz tego przejąć, to jest oszukiwanie.
A 10th grader can't come to 5th grade giving out all the answers.
Uczeń 10 klasy nie może przystąpić do 5 klasy, udzielając wszystkich odpowiedzi, a przedszkolaki nie mogą pytać dzieci aż do 5 klasy o wszystkie odpowiedzi.
And a kindergarten can't go up to 5th grade asking for all the answers. It's a law.
To jest prawo. Każdy uczył się w swoim własnym modelu i nikt nie może ci pomóc, ponieważ wiedzę trzeba zdobyć i zrozumieć samemu.
Everybody got to learn in their own paradigm, and can't nobody help you because the knowledge have to be individually learned and understood, and giving someone the answers is robbing them of a learning experience.
A udzielenie komuś odpowiedzi pozbawia go możliwości zdobycia doświadczenia edukacyjnego.
We're not just going to school to learn.
Nie chodzimy do szkoły tylko po to, żeby się uczyć. Chodzimy do szkoły, żeby nauczyć się, jak się uczyć.
We're going to school to learn how to learn.
To jest kolejna rzecz, której nie zrozumiemy, a która wyjaśnia, dlaczego oddzielamy te bariery, aby zachować integralność każdej klasy.
That's another part we miss about why we separate these barriers to maintain the integrity of every classroom.
To ma sens.
Makes perfect sense. So if you want to go to another class, then you got to gain the knowledge, right, to go beyond the current class you in.
Jeśli więc chcesz przejść do innej klasy, musisz posiąść wiedzę, która pozwoli ci wyjść poza ramy obecnej klasy.
It's just like school.
To tak jak w szkole.
So let's talk about the path of ascension and breaking through these waters above.
Porozmawiajmy zatem o ścieżce wzniesienia i przebiciu się przez te wody powyżej.
The only thing that's able to penetrate these barriers is the ball of light that you see there.
Jedyne, co jest w stanie przeniknąć przez te bariery, to kula światła, którą tam widzisz. Żaden fizyczny podmiot nie będzie używał innej nazwy dla tych kopuł lub pasów Van Allena.
No physical body gonna go. The another name, right, for these domes or these Van Allen belts, they're called the heavens.
Nazywają się niebem.
And in the Bible, it said that no flesh and blood can enter heaven.
A w Biblii napisano, że żadne ciało i krew nie mogą wejść do nieba.
And that's saying that the only way you can go up there is through astral projection.
Oznacza to, że jedyną drogą dotarcia tam jest projekcja astralna.
So Jacob is the soul. We're talking about them personifying the soul into an archetype called Jesus Christ, which is why you see Christ on top of Mount Calvary with his arms open.
Jakub jest więc duszą. Mówimy o tym, że uosabiają duszę w archetypie zwanym Jezusem Chrystusem. Dlatego też widzimy Chrystusa na szczycie góry Golgotyckiej z otwartymi ramionami.
That's Vitruvian Man.
To jest człowiek Wywian.
That's my panther there.
To moja pantera.
Y'all will get it later. You'll see.
Dostaniecie to później, <laughs> zobaczycie.
<laughs> You'll see. One day it's all going to click.
Zobaczycie, pewnego dnia wszystko zacznie się układać, ale spójrz na to.
But check this out. When you're resurfacing through these, start through the, it's the shirt that I'm wearing, for example.
Kiedy wynurzasz się z tych surowych obrazów, na przykład z koszuli, którą mam na sobie, nie ma w tym nic dziwnego, bo po prostu chcę ci pokazać, jak prosta jest ta symbolika.
It's no different than, because I want to just show you how simple symbolism is, right? The MGM lion going through the little circle of the portal is right here.
Lew MGM przechodzi przez małe kółko. Portal jest tutaj.
Enoch raising up. And did I show you that other God breaking through the firmament dome?
A czy pokazałem ci tego drugiego Boga przebijającego się przez kopułę firmamentu?
His name Anu, which means all things are made new again.
Jego imię oznacza, że wszystko staje się nowe. Nowy.
Anu. A-N-E-W is ANU. Every time you raise up through one of those domes, your consciousness enters a new you in a new body.
Za każdym razem, gdy wznosi się przez jedną z tych kopuł, twoja świadomość wkracza w nowego ciebie, w nowe ciało.
That body of yours that's in that upper dome, it's already built for that medium, just like the fish in their own oceans.
Twoje ciało, które znajduje się w górnej kopule, jest już przystosowane do tego środowiska, tak jak ryby w swoich własnych oceanach. Więc jeśli cię zapytam, w jaki sposób ryba dostaje się z jednej strony na drugą?
So if I ask you, how do a fish get from one side to the other side? I'm finna blow y'all away with my theory right now.
Zamierzam teraz zaskoczyć was moją teorią.
And ain't no way to prove this or disprove it, but it's a fire theory.
Nie ma sposobu, żeby ją udowodnić lub obalić, ale jest to teoria na piątkę.
What if every fish on the green side has an equal version of itself on the blue side?
A co jeśli każda ryba po zielonej stronie ma swoją identyczną wersję po stronie niebieskiej?
What are you saying, Sanchez? We are thinking that the green ocean got different fish than the blue ocean.
Sądzimy, że w zielonym oceanie żyją inne ryby niż w niebieskim oceanie. A co jeśli tak nie jest?
What if, right?
A co jeśli na każdą rybę po zielonej stronie przypada ta sama ryba po niebieskiej stronie, ale będąca inną wersją samej siebie?
What if for every fish on the green side, it's the same fish on the blue side, but it's another version of itself?
A kiedy ryba umiera po zielonej stronie, jej świadomość przenosi się do ciała, które już pływa po niebieskiej stronie.
And when a fish die in the green side, its consciousness shift to its body that's already swimming around in the blue side. Now, if I'm saying this is what the ancestors said about death and going through the firmament dome and about human consciousness rising up to get seated in its other body that's already in that ocean that you can't go to now.
Otóż jeśli mówię, że to właśnie mówili przodkowie o śmierci i przechodzeniu przez kopuły firmamentu i o wznoszeniu się ludzkiej świadomości, by osiąść w innym ciele, które już znajduje się w oceanie, do którego teraz nie może się udać.
You pass the baton.
Ty przekazujesz pałeczkę.
I get the light out of me and I throw it over into the other ocean.
Wyciągam z siebie światło i wyrzucam je do drugiego oceanu.
I already got a body in that ocean that can swim over there.
Mam już w tym oceanie ciało, które może tam dopłynąć i które jest z tego zmutowane.
That's mutated. What if it's the same for the fish?
A co jeśli to samo dotyczy ryb?
What if these fish are one interconnected consciousness just like us, y'all?
A co jeśli te ryby są jedną, połączoną świadomością, tak jak my?
What if this earth is way far more deeper than what the hell we've been taught, and it's the nature of what we're explaining here?
A co jeśli ta ziemia jest o wiele głębsza niż nas uczono? I to jest właśnie natura tego, co tutaj wyjaśniamy.
And what if when we look at these animals in the ocean, they're just multidimensional creatures like us that have a version of themselves in each ocean?
A co jeśli, gdy przyjrzymy się tym wszystkim zwierzętom w oceanie, okaże się, że są to po prostu wielowymiarowe stworzenia, które tak jak my mają wersję siebie w każdym oceanie, a kiedy umierają w jednym oceanie, ich świadomość po prostu przenosi się do drugiego ciała, znajdującego się w drugim oceanie.
And when they die in one ocean, their consciousness just shift to their other body that's in the other ocean. And a fish in this ocean may meet this barrier, and it may say, how do I get to the other side?
A oni i ryby w tym oceanie mogą napotkać tę barierę i zapytać, jak dostać się na drugą stronę.
And another fish may say, you gotta die.
A inna ryba może powiedzieć, musisz umrzeć, już tam jesteś.
You already over there. Just like I'm telling y'all. <laughs> You already exist in this parallel reality.
Wy już istniejecie w tej równoległej rzeczywistości.
It's parallel because it's next to ours.
Jest równoległa, bo znajduje się obok naszego.
It's literally interconnected with ours.
Jest to dosłownie ze sobą powiązane.
If it's true for us, who's to say it ain't true for them fish in the ocean?
Jeśli to prawda w naszym przypadku, to kto powie, że nie dotyczy to ryb w oceanie?
What if you killing a fish in the green side is just resurrecting it in the blue side?
A co jeśli zabicie ryby po zielonej stronie oznacza po prostu jej wskrzeszenie po niebieskiej stronie?
Now listen, remember what I just told y'all?
Słuchajcie, pamiętajcie, co wam przed chwilą powiedziałem.
This is layers of luminosity.
To są warstwy jasności. To jest najjaśniejszy świat, aż do najciemniejszego.
This is the brightest world all the way to the dimmest world. You exist in each of these worlds.
Istniejesz w każdym z tych światów.
And what I want you to know, nothing is physical.
I chcę, żebyście wiedzieli, nic nie jest fizyczne.
This is what these worlds are.
Nie ma czegoś takiego jak fizyczność.
Let me show you.